O co w tym chodzi, widzowie? Dobra, widzowie. O co w tym chodzi? Co jest? Nagrywa. Dobra, nagrywa się. Ej, coś mi się ścięło. No nie, no co się stało? Dobra, już mogę. Ekran myślałem, że już wskoczyła. Witam. Już w 30 dniu daily, widzowie. Jak jest, widzowie, to już 30 dzień daily. Jeszcze, widzowie, tylko 9, jeszcze, widzowie, zostało chyba 9 dni daily. Już daily będzie trwać jeszcze tylko do przyszłego poniedziałku. No ale wiecie, widzowie, to że daily się zaraz kończy, to nie oznacza, że się skończy dużo odcinków. Czy no trochę odcinków się skończy, owszem. No ale no wiecie, widzowie, jak to jest. Nie wiem, nie wiem, dobra, nie wiecie, może tak. No ale no wiecie. Dobra, wygrałem, jest. No, ale no, jeżeli będzie daily, no to mam takie plany, no będzie to przecież to 5 razy lepsze niż w daily. Ja mam takie plany, co mogę robić po daily, że musicie koniecznie śledzić kanał. Mogę powiedzieć tyle, musicie koniecznie śledzić kanał, żeby się dowiedzieć. Potem właśnie też powiem chyba w odcinku, bo kiedy zrobiłem takie mini podsumowanie daily. Ja w sumie 40, w sumie dokładnie chyba wlecieć 39 filmów pod rząd jakoś tak. Takie można nazwać, no w sumie takim nie aż taki daily, no sorry. I na razie jeszcze mam dla was taką trochę... Co ja tego nie zdobyłam złą informację, ponieważ na razie... No po daily, właśnie w sumie o tym trochę mogę... No po daily będą odcinki, myślę, że tak 3 w tygodniu. No a teraz mamy... No jeszcze mamy 7 w tygodniu, więc będzie średnio te odcinki są takie 2-3 dni. Będą po 2 lub nawet będą tylko 2 w tygodniu. Nie wiem, ale pewno będą po 2 w tygodniu minimum. Lub 3 będą, więc no będzie ich nieco mniej. A ja mam takie pomysły, jakie będą robić odcinki po daily, że uuu. Nikomu nie zdradzę. Nie chcę nikomu psuć niespodzianki. Uhu, się, uuu. Co to mogę powiedzieć? No to tak. Co to chciał? Nie no dobra, nie zdradzę wam jeszcze, nie zdradzę wam jeszcze. Że w najbliższych dniach was zdradzę, więc subskrybujcie kanał, żeby tego... O właśnie, zasubskrybujcie też koniecznie kanał. Ostatnio mało osób subskrybuje kanał. No proszę, kliknij w taki czerwony przycisk tam na dole. No patrz, co ja widzę dla siebie robię, no patrz. Ej, jeszcze pobija zaraz swój rekord. Bo jakieś 30 koła muszę zdobyć bez lakramy. Bo się lakramy, że nie pobija swój rekord. Będę taka co? Co? Ej, to będzie chyba taką jedną gierkę dzisiaj w ogóle zrobimy. Nie! Nie widziałem tego! Nie robi wrażenia! Czemu?
Jeszcze jedną giereczkę, to się tylko szybko tylko dwie gierki i dla was taki króciutki filmik. A w ogóle czemu są już uszy? Wielkanoc idzie, no widzowie. Właśnie 2 tygodnie jeszcze do świąt! No widzę, jeszcze tylko 2 tygodnie do świąt. Dopiero na święta. A dokładnie w momencie, gdy publikuję ten film, no to równo 2 tygodnie zostało, że będzie niedziela wielkanocna. 2? Dobrze, 2. Już będzie niedziela wielkanocna, więc chyba no, w sobotę często są takie popołudnie, są takie święta. Więc już no, już niedaleko do świąt. O, napiszcie w komentarzu, czy czekacie na święta. O. Dam serduszko każdemu, kto napisze, czy czeka na święta. Dam serduszko każdemu. No, ja osobiście trochę czekam na święta. Co każdy czeka na święta. To będzie raczej logiczna odpowiedź. No ja sam mogę na to odpowiedzieć. Krew. Krew. Krew! Krew. A i na pewno ktoś z was się będzie pytać, kiedy będzie... O, jeśli nie odpowiedziałem na jedno pytanie ważne. Kiedy będzie odcinek z Brawl Stars? Bo są takie osoby, które odcinek może z Brawl Stars, może Brawl Stars, coś tam się trochę pozmieniało w tej grze. Tak, ja wiem, bo nawet, znaczy... Ja wiem, że tam się właśnie trochę pozmieniało w tej grze, bo od czasu do czasu jeszcze w to wchodzę, ale naprawdę ostatnimi czasami bardzo rzadko w to gram. I widziałem tego pociągu, ale poczekajcie, odpowiem tylko na pytanie. No i no na razie Brawl Stars nie planuję nagrywać, nie wiem. O! Widzowie, jeszcze to pudełko. Otworzyło chciał, uwaga! 500 końców, 300. Więc to wiecie, widzowie, nie wiem kiedy będzie. Teraz na razie nie mam planu nagrywać Brawl Stars, w ogóle bardzo dawno nie wchodziłem też w tą grę. Nie wiem, chyba na początku tego tygodnia wchodziłem, więc no wiecie, widzowie, ja tak gram w Brawl Stars jakieś 4 dni od czasu do czasu też, bo nieraz nie wiem, nie gram też dobry tydzień, więc wiecie, widzowie. Dobra, widzowie, kończymy odcinek, to wam się spodobał. Mnóstwo łap w górę, cześć!